No, ale była jeszcze kwestia sąsiadów.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Stronghold. A dzisiaj bez przedłużania lecimy z przedostatnią misją. Misja 20. Lament i zgrzytanie zębów.
Czas panowania wilka zdawał się zbliżać ku końcowi. Coraz więcej hrabstw zrzucało jego jarzmo i przechodziło pod twoje panowanie.
To prawda, że Duke Beauregard wprowadził twojego ojca w pułapkę, ale to ja przebiłem mu żołądek mieczem. <laughs> Jeśli nadal marzy ci się zemsta, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Choć nie miałeś żadnych rozkazów od Ser Długoręki, paliła cię żądza zemsty za śmierć ojca i nakazałeś swoim wojskom podążać naprzód. Na granicy kolejnego hrabstwa dogonił cię posłaniec od Ser Długoręki.
Cóż ty sobie myślisz? Przecież przykazałem ci postępować ostrożnie. Na otwartym polu nie masz żadnych szans w walce z wilkiem. Schroń się w jego opuszczonym zamku i powstrzymaj tam jego siły, dopóki nie dotrę do ciebie z posiłkami. Wysłałem tam już nasze oddziały, aby zbadały teren i zaczęły umacniać zamek.
Wzmocnij swoje oddziały i sam zamek, a potem broń się na tej pozycji aż do przybycia Ser Długoręki z posiłkami. Przyjdzie ci odeprzeć ataki całej armii wilka, a będzie to największe oblężenie, jakie dotąd widziałeś. Wysyłaj do boju rycerzy, gdyż mogą robić szybkie, krótkie wypady z zamku.
Czyli wiecie, co to oznacza? To oznacza, że to jest ostatnia misja obrony. O ja cię chwycę, jakie zamczysko. To jest w ogóle legalne taki zamek mieć? Tutaj jest wieża. Ty. Co tu za zamek? Ty! Wilk opuścił taki kuźwa zamek? Są stajnie. Koszary, wszystko jest. Czego tu nie ma?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Na pewno nie ma za dużej ilości chatek drwala, bo tego nigdy nie ma za dużo.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A tu są kmiecie. Cholipka, domy są na bardzo złej pozycji. Tutaj nie zbudujemy sadu. Tu zbudujemy. I to tyle byłoby z sadów. Ta? No ta. No tutaj to nie ma co budować. A, okej. No, skoro macie tutaj wieżę, to sobie żyjcie tutaj. Tutaj trzeba woła dodać, ale to i tak zostanie zniszczone.
Jakieś polecenia?
Dobra. Jakie mam tu wojska?
Czekamy na rozkazy.
4 łuczników, ale bieda.
Wyruszamy. Jak możemy pomóc? Tak? Już tam zmierzamy.
Tu są ci z żrącymi olejami, tu są kusznicy.
Uwaga! Szybki marsz!
Nie, kusznicy muszą być na przednich tych. Okej. Co mogę trenować? O Jezu!
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dużo mogę.
Wiadomość od wilka.
Moi ludzie już nadchodzą. Wkrótce raz na zawsze przestaniesz sprawiać mi kłopoty.
Na rozkaz! Naprzód!
No nie byłbym tego taki pewny. Widzisz, co ja mam, człowieku? Jezu, ja mogę 50 tych zbrojnych wystawić.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Uwaga!
Teraz będzie wojska wilka atakują.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Albo to też może być. Za komunikat.
Ser? Ruszać się!
Dlaczego tu nie ma tej balisty?
Wojska wilka atakują. Wasza łaskawość? Wasza łaskawość? Zajmuje stanowisko na machinie oblężniczej.
A tutaj też nie ma. Ty, no to co to za zamek?
Wasza łaskawość? Trzeba coś zbudować? Zajmuje stanowisko na machinie oblężniczej.
Największe oblężenie. Jak wygląda oblężenie? No jest git. Nie zawiodłem się.
Łucznicy w gotowości. Zrobimy co w naszej mocy. Mój łuk będzie ci służył.
Pa!
Czekamy na rozkaz.
Potrzeba nam broni, ser.
O czym myślisz?
Naprzód, stępa.
Co za...
Na ramię broń!
Tak, sir. Niesiemy ich do piekła. Za twoją chwałę. Czekamy na rozkaz. Nasze miecze, nasze konie są gotowe. Tak, o czym myślisz?
Pozdrawiamy cię. Naprzód!
Co zamierzasz uczynić? Do koni. Naprzód, stępa. Tak,
Walka!
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga!
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak, sir. Szarża. Czekamy na rozkaz. Niesiemy ich w piekło. Nasze miecze.
No cholipka, ty! Czemu rzuciłeś to?
Za twoją chwałę. Nasze konie są gotowe. O czym myślisz? Co zamierzasz uczynić? Tak, sir. Czekam na rozkaz.
Mój panie. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Cholipka, co tu się dzieje?
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
Ależ komunikat w takim momencie. Dobra, get lost z tym składem zapasu.
Nasze miecze są spragnione. Za twoją chwałę. Szarża. Wyciąć ich w pień. Do koni. Naprzód, stępa. Tak. Nasze konie są gotowe. O czym myślisz? Co zamierzasz uczynić?
Odparliśmy ataki wroga. Jakieś polecenia?
No cholipka, kamieniołomy to tutaj jest podstawa.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Wiadomość od wilka.
Czyżbym cię trochę nie docenił?
Troszeczkę, człowiek, ty w ogóle mnie nie doceniłeś.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy. Tak?
Gotowi do boju, sir.
Dobra, działa balista.
Wasza łaskawość?
4 inżynierów.
Przygotowaliśmy narzędzie. Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Przydałoby się mieć kamień gdzieś.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Jedzenia też tu nie ma.
Wiadomość od wilka.
Byłeś powodem wielu moich zgryzot. Teraz w końcu odpłacę ci tym samym.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Uwaga!
Ludzi nie ma.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na pozycjach. Szybki marsz. Naprzód.
Jakikolwiek kamień przyjdzie? Uuu, nic nie przyjdzie. Ale mam dużo kasy.
Wojska wilka atakują.
Dobra, jolo. Zrobimy podwójny mur. Był potrzebny. No weź!
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga!
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. Łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast.
Wow, serio? Oni tak po prostu do nich strzelają?
Mój łuk będzie ci służył. Mój panie.
Dlaczego nie mogę...
Wróg taranem.
Myśleli, przeżycie pień.
Jakieś polecenia?
Do koni. Naprzód, stępa. Na koń. Do koni. Naprzód, stępa. Czekamy na rozkaz. Na koń. Do koni. Nasze miecze są zajęte. Nasze konie są gotowe.
O, tu jest ten dziura.
O czym myślisz?
Wróg został pokonany.
Uwaga!
Zbrojownia jest wiadomość od wilka.
Czy nikt nie sprzątnie tego śmiecia, który zasłania mi horyzont?
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Człowiek. Sam jesteś śmieć.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jesteśmy gotowi!
Wyruszamy.
No i łatwo. Too easy. Powinniśmy zrobić takie dziureczki. A tuż za nimi powinny być wilcze lochy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O! Teraz jakkolwiek będzie to wszystko przygotowane. A w sumie jestem ciekawy jednej rzeczy. Czy pamiętacie jedną misję, w której mieliśmy też zbierać kamień? Zrobiłem coś takiego. Ciekawe, czy teraz też się uda to.
Wiadomość od wilka.
Mam już dość twojego mieszania się w cudze sprawy. Tym razem zdechniesz.
Yes.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Uwaga!
Tak, sir.
Ruszać się!
A po prostu mam jednego kmiecia? A, ja nie mam ludzi.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra.
Wojska wilka atakują.
Czas wyjść.
Wykażcie się męstwem!
Ile ich jest? Ujać. No może jednak nie będziecie wychodzić tak daleko.
Za chwałę! Czekamy na rozkazy, sir.
Albo jolo. Najwyżej się wywalę na plecy.
Jesteśmy gotowi!
Nasz skarb pustoszeje. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Jesteśmy gotowi!
No, prawie wyszło.
Jesteśmy gotowi!
Chwila. Albo nie. Tak ładnie się ogląda to.
Żyję, aby ci służyć.
Co zamierzasz uczynić?
Co rozkażesz? Pozdrawiamy cię! Jesteśmy gotowi! Mój panie! Naprzód! Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jesteśmy gotowi! Czekamy na rozkazy, sir. Wykażcie się męstwem. Żyję, aby ci służyć. Co rozkażesz?
Ależ oblężenie, ty.
Pozdrawiamy cię! Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jesteśmy gotowi!
Trzeba więcej złota.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Potrzeba złota.
Jesteśmy gotowi! Mój panie!
No ależ walka.
Czekamy na rozkazy, sir. Sir? Szybki marsz!
Potrzeba nam broni, sir. Tak jest, szef. Potrzeba nam broni, sir. Obrońcy zamku trzymali się dzielnie. Czego? Co tak daleko?
Zwycięstwo. W rozwalonym zamku oczywiście. <laughs>
Wiadomość od wilka.
Bądź przeklęty, chłopcze. Zbliża się godzina mojej pomsty.
Hehe, zwycięstwo to na co każdy czekał.
Zwycięstwo!
Stracone jednostki 66%. <laughs>
Choć udało ci się zapanować nad tą ziemią, wilk wraz z silnym oddziałem umknął z kleszczy twojej obławy.
Tak, ostatnia misja. Nie mogę się doczekać. Wy pewnie też. Ale zobaczymy się jutro. Bo ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Widzimy się w kolejnym odcinku i co? Cześć!